Chcę Ci powiedzieć, jak pozbyłem się złych myśli, które były bardzo uciążliwe dla mnie. Tak bardzo uciążliwe, że czasami bolało mnie całe ciało. I wiedziałem, że te myśli nie pochodzą ode mnie. I wiedziałem, że te myśli nie pochodzą od Boga w Jezusie Chrystusie. Że te myśli czasami, jak mówimy z żoną, pochodzą z dupy. A więc od początku. Wypróbowałem chyba wszystkie możliwe sposoby, które znane są na tym świecie, aby pozbyć się złych myśli. Aby pozbyć się myśli, które dręczyły mojego ducha i niszczyły ciało. I w końcu, czytając Biblię, zauważyłem jedną rzecz. Że mogę moje myśli oddać Jezusowi Chrystusowi. I tak zacząłem robić. Gdy tylko zauważyłem, że pewna myśl pojawia mi się w głowie, która przynosi mi niepokój i dręczy mnie, a ja tej myśli nie chcę i widzę, że ta myśl nie pochodzi ode mnie, siadałem, wyciszałem się i prosiłem Jezusa Chrystusa, aby mi zabrał tą myśl. I byłem tak już zdesperowany, że prosiłem Jezusa Chrystusa do czasu, aż ta myśl znikła z mojej głowy. Aż całkowicie po prostu pozbyłem się tej myśli. Aż przestała ona funkcjonować. Czyli nie docierała do mnie. Ja po prostu przestałem ją zauważać. Znikała po prostu od tak. Czasami to trwało dłużej, czasami to trwało krócej, ale zawsze przynosiło efekt. Czyli krótko mówiąc, jak to robiłem? Siadałem, zaczynałem myśleć o Jezusie Chrystusie i w momencie, kiedy ta myśl pojawiała się, zaczynałem prosić i wymawiać słowa. Jezu Chryste, proszę Cię, zabierz mi tą myśl. Proszę Cię, zabierz mi tą myśl. To Ty, Jezu Chryste, pokonałeś diabła. I Ty wiesz, jak zrobić, aby ta myśl przestała się pojawiać w mojej głowie.
I za każdym razem, jak ta myśl pojawiała się w mojej głowie, prosiłem Jezusa Chrystusa: proszę Cię, Jezu Chryste, zabierz mi tą myśl. I zauważałem, że zaczęło się dziać pewna rzecz, a mianowicie im więcej prosiłem, to ta myśl była coraz mniej wyraźna, ale nadal mi przeszkadzała. Więc nie zatrzymywałem się, tylko nadal prosiłem Jezusa Chrystusa. Proszę Cię, Jezu Chryste, zabierz mi tą myśl w momencie, kiedy ta myśl się pojawiała. I w końcu ta myśl znikała. Ot tak. I już więcej się nie pojawiała w mojej głowie. I takie moje proszenie o to, żeby Jezus Chrystus zabierał moje myśli, trwało jakiś czas. Ale to raczej <laughs> nie jest liczone w dniach, w miesiącach, a bardziej w latach. Aż pewnego dnia, pamiętam to bardzo dokładnie, jak szedłem chodnikiem. Pojawia mi się znowu myśl, której po prostu nie chcę. Czuję, że ona mi wyrządza krzywdę. Czuję, że ona znowu próbuje zacząć mnie dręczyć. I chcę wypowiedzieć słowo i znowu poprosić Jezusa Chrystusa: proszę Cię, zabierz mi tą myśl. A Jezus Chrystus pokazuje mi. I w myślach to widzę i czuję, jak Jezus Chrystus mówi: ty już to potrafisz. Ty już to potrafisz. Ty potrafisz odrzucać te złe myśli, które do ciebie przychodzą. Nie wiem, jak to dokładnie się dzieje duchowo, że Jezus Chrystus nauczył mnie odrzucać te złe myśli. Nie mam o tym zielonego pojęcia. W każdym razie poczułem to duchowo, że rzeczywiście to potrafię. Że rzeczywiście potrafię odrzucać te złe myśli, które do mnie przychodzą. Bo czasami czułem, jak ta zła myśl próbuje mi się wkręcić tutaj w głowę. Aż po prostu tu, w tym miejscu mnie bolało od tej myśli, która próbowała do mnie dotrzeć. A ja czułem, że duchowo potrafię i mogę tą myśl blokować. Bo Jezus Chrystus mnie tego nauczył.
Więc uporczywie prosiłem Jezusa Chrystusa, aby mi w tym pomógł. Tak jak mówi Biblia. Proście, a będzie wam dane. Więc ja prosiłem, uporczywie prosiłem Jezusa Chrystusa. I dzisiaj mogę powiedzieć, że nawet jak mi się pojawia jakaś dziwna myśl, to potrafię duchowo tą myśl zablokować, aby ona do mnie nie docierała. Ale to wszystko dlatego, że Jezus Chrystus mnie tego nauczył. I myślę, że nawet jestem o tym przekonany, że nikt więcej nie jest w stanie tego ci nauczyć. Nikt. Oprócz Jezusa Chrystusa. Tylko i wyłącznie Jezus Chrystus potrafi cię nauczyć duchowo, jak zatrzymywać te złe myśli, które do ciebie przychodzą. I to nie chodzi o jakieś myślenie pozytywne, bo można myśleć pozytywnie. I ja cały czas myślę pozytywnie. Myślę, że jestem bardzo optymistycznym człowiekiem i pozytywnie myślącym. Ale istotne jest to, aby nauczyć się blokowania złych myśli, które do nas przychodzą. I tego właśnie nauczył mnie Jezus Chrystus. Bo uporczywie Go o to prosiłem. Świat wygląda zupełnie inaczej w chwili, kiedy możemy te złe myśli samodzielnie blokować. Oczywiście, czasami jest tak, że pojawi się myśl taka, która znowu nie mogę sobie do końca poradzić. I wtedy znowu proszę Jezusa Chrystusa, aby mi pomógł. W miłości i cierpliwości. To nie jest tak, że Jezus Chrystus nauczy nas raz i już wszystko będziemy wiedzieć. Cały czas jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa. Ale dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem wolnym człowiekiem. Jestem wolnym człowiekiem. I tego też życzę Tobie. Jeśli to, co powiedziałem, było dla Ciebie wartościowe, proszę Cię, udostępnij ten materiał komuś, kto właśnie teraz tego potrzebuje. Dziękuję Ci. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.